W tym filmie powiem Ci o tym, w jaki sposób przekonałem się, żeby zacząć chodzić na siłownię, w jaki sposób osiągnąłem ten poziom motywacji, żeby być na tej siłowni 4-5 razy w tygodniu i nie przestawać cały czas dążyć do tego, żeby być coraz lepszym. Więc jeśli Ty też nie masz motywacji, tak jak ja kiedyś nie miałem, to w tym filmiku przedstawię Ci kilka rzeczy, które pomogą Ci krok po kroczku wejść w te przysłowiowe tory. Ja przez 7 lat grałem w gry komputerowe. Byłem takim totalnym nerdem, nie robiłem praktycznie nic, tylko siedziałem przed komputerem i grałem w te gry. O tym uzależnieniu od gier będę mówić w oddzielnym materiale. Jeżeli Cię to interesuje, to śledź mój kanał. W tych grach jest masa rywalizacji, masa jakichś rank, wbijania punktów i nagle podjąłem decyzję, oczywiście po wielu próbach, że okej, rzucam te gry i już nigdy więcej nie zagram po prostu w tą grę. Do dnia dzisiejszego nie zagrałem, trzymam się tego postanowienia. I co może Ci się tutaj przydać? Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że masz coś, co daje Ci tak naprawdę taką sztuczną dopaminę, tak właśnie to słowo sztuczną jest bardzo ważne, dlatego że dopamina jest ogólnie bardzo ważną substancją, która powoduje, że chce Ci się żyć, że życie wydaje się piękne, że wszystko, co robisz, tak naprawdę wydaje Ci się ekscytujące i jest super po prostu, tak? Ale są rzeczy, które dają Ci sztuczną dopaminę, a są rzeczy, które dają Ci naturalną, zdrową dopaminę. O tych rzeczach też będę mówić w innych materiałach, skupmy się na tym po prostu, jak zacząć z siłownią. Więc uwaga, jeżeli masz taką rzecz, która dostarcza Ci dużo tej sztucznej dopaminy, przykłady, gry komputerowe, za dużo social mediów, seriale, jeżeli to oglądasz, to najprawdopodobniej nie masz aż tak bardzo zniszczonego poziomu twojej koncentracji, że nie jesteś w stanie skoncentrować się i obejrzeć 5-6 minutowy filmik, który może Ci coś dać, tak? Bardzo dużo ludzi ogląda jedynie shortsy, TikToki, krótkiego rodzaju materiały, bo po prostu już nie są w stanie siedzieć w jednym miejscu i oglądać jednej rzeczy i jest to spowodowane właśnie tą za dużą ilością sztucznej dopaminy. Więc jeżeli masz którąś z tych rzeczy, którą wymieniłem wcześniej, to co ja zrobiłem, to po prostu pozbyłem się tego, tak? I to dało mi taką furtkę, otworzyło mi taką furtkę do tego, żeby poszukać jakiegoś źródła tej takiej prawdziwej dopaminy, tej dobrej dopaminy, którą my chcemy mieć, która jest dla nas dobra. Jeżeli byłeś kiedykolwiek na siłowni, to wiesz, że jeżeli zrobisz taki super trening, to czujesz się po nim naprawdę mega, bo robisz coś, co sprawi, że będziesz lepszy w przyszłości. Co możesz zrobić, żeby znaleźć sobie tą motywację? Po pierwsze, ja zacząłem od takich prostych kroczków, jak na przykład zaplanować sobie wcześniejszego dnia, że następnego dnia pójdziesz na siłownię. Proces pójścia na siłownię rozdziel sobie na takie mniejsze kroczki. Spakowanie się, wyjście z domu, pójście na autobus, wejście do autobusu. Możesz to rozdzielać na naprawdę małe takie segmenty i takie małe zwycięstwa i za każdym razem mówić sobie, że super, już tą część mam odhaczoną, tak? To jest pierwszy sposób. Drugi sposób to jest powiedzieć sobie, że idziesz na siłownię tylko na 10 minut. Że wtedy twój mózg dużo łatwiej przyswaja to, że musi iść zrobić coś ciężkiego, bo on myśli, że to będzie 10 minut. Po czym jak już będziesz na tej siłowni, to rzeczywiście na początku możesz pójść na 10 minut, Ale jeżeli dasz radę, to zostań tam, dopóki możesz i zobaczysz, jak będziesz się dobrze ze sobą czuć, że zmusiłeś się do czegoś, co sprawi, że będziesz później lepszy w przyszłości. I to właśnie stosowałem ja w moich pierwszych 2-3 tygodniach na siłowni. Jeżeli siedzisz w tym komforcie, siedzisz w tej strefie takiej sztucznej dopaminy, tak naprawdę nic się w twoim życiu nie wydarzy. Nie będzie takiego cudu jak na przykład w Spider-Manie, że nagle ugryzie cię magiczny pająk, będziesz mieć mięśnie, będziesz super, po prostu z nerda przemienisz się na zajebistego gościa, na jakiegoś super bohatera. Nie będzie takiej sytuacji w twoim życiu. Tak jest tylko w filmach i tak nam to prezentuje po prostu produkcja filmowa, żebyśmy właśnie siedzieli i osiadali na laurach i na spokojnie sobie myśleli, że ten nasz czas przyjdzie. Twój czas nie przyjdzie, jeżeli sam na niego nie zapracujesz. Nie jesteś w stanie dojść gdzieś, jeżeli nie przebywasz tej drogi, jeżeli nie budujesz tego takiego mostu, który sprawi, że w pewnym momencie dojdziesz do czegoś, tak? Musisz każdą cegiełkę po kolei dokładać, zacząć chodzić na siłownię. To jest taki cel, który jeżeli oglądasz ten film, to najprawdopodobniej sobie wyznaczyłeś, ale po prostu nie możesz zebrać tej motywacji. Ja ci powiem tylko tyle. Na początku będzie trudno. Na początku będzie trudno i to jest właśnie trzecia rzecz, którą musisz wiedzieć, że na początku będzie trudno. Nieważne jak byś się starał, twój mózg jest przyzwyczajony do tej sztucznej dopaminy. Jest dużo ciężej, żeby wytworzyć tą prawdziwą dopaminę. I ty musisz po prostu przestawić się, że chcesz wytwarzać tą prawdziwą dopaminę i tak naprawdę w nią zaopatrywać swój mózg. Pierwsze 2-3 tygodnie nie będą łatwe, ale jeżeli dasz radę podzielić ten proces wyjścia na siłownię na te mniejsze takie kroczki i uda ci się po raz pierwszy, po raz drugi, potem trzeci i czwarty wychodzić na tą siłownię, to w końcu zbudujesz tak zwany nawyk. Więc po prostu jeśli chodzi o siłownię, w ten sam sposób to załatwiłem, zbudowałem sobie nawyk. Człowiek uwielbia działać na bazie systemu. Twój mózg jest jak taka maszyna, on uwielbia wykonywać po prostu już wcześniej zakodowane działania. Więc jeżeli chcesz zacząć chodzić na siłownię, spróbuj tych trzech prostych mechanizmów. Musisz wiedzieć, że na początku może ci być trudno. 3 tygodnie dasz radę wychodzić, to później będzie coraz łatwiej, coraz łatwiej, coraz łatwiej i w końcu dojdziesz do punktu, w którym chcesz być i w końcu będziesz z siebie zadowolony, wzrośnie twoja pewność siebie, będzie ci się wydawać, że możesz osiągać wszystko po prostu. Na tym chciałem zakończyć ten materiał. Jeżeli już chodzisz na siłownię, to powiedz mi, co sprawiło, że właśnie zacząłeś na nią chodzić, a jeżeli nie, to mam nadzieję, dzięki temu materiałowi się tobie uda. Ja w ciebie wierzę. Trzymaj się.